Siema, to Simplex MKwadrat Podcast. Damian kameruje, a my jesteśmy w strefie gamingowej Pyrkona 2025 i zrobimy takie małe obejście. Zapraszamy. Za nami jest stanowisko CD Action i Archona. No. Pomachaj słuchaczom MKwadrat.
Pozdrawiam!
No, mamy Właśnie.
No to nie człowiek.
I dobra recenzja Switcha. Taka w sam raz. Plusy, minusy.
Cieszę się.
No.
Starałem się.
Wyszło.
Uniwersalnie.
Jest bardzo dużo cosplayerów. Proszę bardzo, Ada Wong, Lara Croft i 90%, których ja nie rozpoznaję.
No dobry.
No.
A ona teraz
Na CD Action można kupić stare numery, retro i tak dalej, reklamy Logitecha. Bardzo tu można pograć w Dooma, widać gra dla dzieci, totalnie mogą dzieci grać. Tu jakieś tatuaże, coś dla starego gracza.
Kolejną dwójkę.
A tam chyba jakiś LOL. W ogóle jakoś tak dziwnie ciemno. Tak, salon tatuażu. Pozdrawiamy starego gracza. O, tutaj można pojeździć na kierownicy. To coś dla Zefana. Tu też jest Doom, tu jest stanowisko Xboxa. Tam jest w ogóle Ghost Runner 2, z tego co widziałem. I jakaś chyba Icy Tower. Kto pamięta Icy Tower? Dajcie znać w komentarzach. Co za klasyk w ogóle. Jezus Maria. Trzeba się rozpędzać. No. Właśnie. A tutaj właśnie Ghost Runner 2. Ładnie wygląda.
A tutaj znowu mamy Dooma.
Tak, tutaj jest Doom. Można zgarnąć paczkę Slayer Bites. Ja zgarnąłem, ale mi się niestety pogniotły mi się w plecaku. Crossover. Tak. Tutaj jest stanowisko Nintendo. Aha, można, tak. No, słuchajcie, można pograć. Wiecie, jest ten Welcome Tour, który kosztuje $10, a to można pograć za darmo. Także jak nie chcecie płacić Nintendo, to możecie pograć.
Oszukać Nintendo. Po naszej lewej jest Asus ROG Strix, można zagrać na Ally'u, w tym, chociaż to są chyba głównie laptopy. Aha, no tak, tutaj są. ROG Ally X. Można zagrać w Nightreign, ale to już wyszło. Do Nintendo są wszędzie kolejki, wiadomo. Dlatego nie ma polskich wersji, bo jest takie niepopularne w Polsce. Przy stanowisku Bandai Namco można zagrać w krótkie demo Little Nightmares 3. Ja pograłem, przeszedłem całe to demo. To jest po prostu więcej Little Nightmares, no. Nie ma tutaj filozofii. Tempest Rising to jest duchowy spadkobierca Red Alert, Command and Conquer, z tego co kojarzę. Ale ta gra też chyba już wyszła. Może są jakieś mistrzostwa, nie wiem. Kolejka po Bubble Tea. O, jest Krwawy Baron. Super. Trzeba to skamerować. Bomba. Kameruj, Damian, kameruj. Rewela. Pewnie jest kolejka do nich.
No. To jest stanowisko.
Aha, tak? O, spoko. Może sobie coś kupię. Dobra. Shadow Labyrinth. Nie mam pojęcia, co to jest.
To jest Pac-Man.
A, to ten pak ma Metroidvania, tak?
Tak, patrz, to jest Pac-Man.
Dobra. I się nazywa Shadow Labyrinth, tak? Musimy w to zagrać.
Ale teraz jak wyszedłem Hemoglobina, ziemia, winner final.
A to ten Nightreign pewnie, tak? Tak. Troll oszalałego płomienia. No.
Tu są rogalaje.
Tak. Ja osobiście czekam na Steam Deck 2. Aczkolwiek ten handheld od Xboxowy, którego robi Asus, też jest ciekawy. Aha, Tamriel i tak dalej. No, no, no. Spoko. I tu w ogóle malowanie figurek. Wow. Podziwiam, bo to naprawdę trzeba mieć taką precyzję. Tu są różne dziwne pady. O.
Tak, może nie dryfują.
Spytaj.
Nie, tutaj się chwalą, wiesz, tam jest, że chwalą się takimi TMR Sticks, Never Drift Again. Tam jest taki napis. O, tu są takie różne śmieszne gadżeciki, breloczki, kubeczki. O, wojny konsolowe można kupić.
No.
Co jest?
No. Co to mamy?
O, Quake, Doom, Quake, Boże, Doom, Quake 4, nie, Quake 2. Boże, już przemieszam. Prince of Persia, a tam w ogóle Mario Kart. Pewnie ten nowy, nie? Mario Kart World, tak wygląda.
Opłaca się za $80?
<laughs> Najbardziej na świecie się opłaca. Stary dobry Prince na pececie. Quake 2, proszę bardzo. W ogóle stare Windows XP. Zobaczmy jeszcze tutaj. Wormsy.
Diablo.
Deluxe Sky Jumps. Klasyczki. Ja powiem tak. Bongosy, k***wa. Pięknie. To było Nintendo, które robiło innowacje. O, River Raid na ZX Spectrum chyba. Albo zobacz, co to za komputer. Chyba Gulia.
Ale to wszystko możecie zobaczyć też na Retrosferze.
Tak jest, zapraszamy. 5 września już. O, Super, Super Frog.
Trzeba stać w kolejkach.
Tak jest.
Chodźmy dalej, bo to stare gry nikogo nie obchodzą.
Oczywiście. Te stare gry nikogo nie obchodzą.
Tutaj jest stanowisko Patronite. Przypominamy, że mamy Patronite'a.
Właśnie.
Możecie nam wpłacać pieniądze.
<clears throat> Zupełnie przypadkiem. I tutaj też fajne, fajne stanowisko właśnie z kontrolerami ruchowymi. Tymi wszystkimi light gunami.
Retro.
A, no, te kontrolery Sony, Move'y. To najbrzydsze PlayStation 3 w historii świata. Do tego jest zawsze kolejka. Ile razy tu byłem, to zawsze była kolejka. No, jest mapka całej strefy gamingowej. Śmieszne, że osobno jest Xbox i Bethesda, a to jest tak naprawdę jedna firma już teraz. W sumie to jest cała strefa gamingowa na Pyrkonie. Tak naprawdę nie ma tego jakoś dużo. Wszystko jest w jednej hali i to nawet nie tak dużej. No ale w końcu to nie są targi growe, więc tak to właśnie jest. Także słuchajcie, MKwadrat, lajkujcie, subskrybujcie. Ja was pozdrawiam i do usłyszenia. Hej!